Jeśli Ci się spodoba, to podbij film na swoim smartfonie, aby trafił on do większej liczby odbiorców. Siemaneczko, ja jestem Nadin Wins, no i zapraszam do najnowszego materiału Fubgana. Oglądamy o tym, jak bardzo Rangerka będzie O P. Z tego co wiemy, z tego co też patrzyłem po patchnotesach, po zmianach, to Rangerka, zwłaszcza ascendencja Deadeyki, wydaje się absolutnym safe betem, safe choice'em, wydaje się być najszybsza też na kampanię, najszybsza też na mapy, albo przynajmniej w top dwa, jeżeli chodzi o szybkość mappingu. Movement speed, który ona generuje ze swojego drzewka, jest po prostu no, odklejony. Jak ktoś nie zna Fubgana, warto go śledzić, jest to naprawdę jeden z legendarnych twórców, jeżeli chodzi chyba o poe jeden, też poe dwa teraz. Specjalizuje się on właśnie w Rangerce, więc zobaczymy, co ma do powiedzenia. I jeżeli chcesz być na bieżąco w moich materiałach też, update'ach o poe dwa, to zapraszam. Jeżeli też chcesz być na bieżąco w moich podsumowaniach, w moich poradnikach do Path of Exile dwa, będzie ich naprawdę mnóstwo. Każdego dnia teraz przed ligą i w trakcie ligi będę dawał film, przynajmniej jeden z Path of Exile dwa, także zapraszam do subskrypcji, do łapkowania w górę wszystkich materiałów, które Ci się podobają, bo to bardzo pomaga. No i przede wszystkim zapraszam na moją prywatną ligę, która jest już ogromna. Są to Jagódki Nadina. Zaczynamy moją pierwszą ever ligę z rozmachem. Mamy siedem tysięcy złotych do rozdania w tej lidze i będzie więcej. Mamy też cały czas pracującą zrzutkę, bo to wszystko dzięki dobroci mojego community, dzięki temu, że mamy takie legendarne postaci, które wpłacają. Sami ludzie już płacili trzy i sześć tysiąca, tak naprawdę łącznie mamy już około siedmiu tysięcy. Ta zrzutka to jest tylko część. Jedna osoba Asylum Mangel wrzucił samo od siebie dwa i pół tysiąca, także to są niesamowici ludzie, moi drodzy. I zapraszam do nas w takim razie na Ligusie. Będzie czterdzieści kategorii, jest to liga softcore'owa. Wszystkie rozpiski dokładnych challenge'y pojawią się do dwóch dni na moim kanale, także warto śledzić. Będą też podsumowania z tej ligi na YouTubie, będą też funny momenty na pewno, mamy też śmieszne kategorie, mamy też kategorie, które każdego powinny zadowolić. Nie mamy tylko jakichś hardkorowych kategorii, speedrunnerskich kategorii, mamy casualowe kategorie i na tym się skupiamy, żeby każdy, kto gra, miał możliwość wygrania czegoś. Mamy też do rozdania masę podkładek z Path of Exile dwa. Też będą takie dodatkowe fajne smaczki, nagrody, które będą Wam przypominały o naszej lidze. No i w przyszłości również będziemy je oczywiście stawiać z jeszcze większymi rozmachami, moi drodzy. Wszystkie szczegóły właśnie w tym filmie, który jest na moim kanale. Tutaj go znajdziesz. siedem tysięcy złotych czeka Path of Exile dwa w Abyssie i na Discordzie. Także wpadaj też na Discord. Oglądamy materiał Fubjana o Lightning Arrow Deadeye is insanely strong, czyli o tym, jak bardzo Deadeye'ka znowu będzie silna pod Lightning Arrow. Jeżeli ktoś szuka starteru, jeżeli ktoś Ogólnie lubi rangerki, lubi po prostu Deadeykę, to będzie to bardzo pozytywny film dla niego. Let's go.
Guys, so today I wanna make a new video on why bows, and specifically Lightning Rod and Lightning Arrow, are gonna be absolutely insane next patch, top tier skill. You know, probably gonna be one of the most played skills in the entire patch, honestly.
Mm.
So I made a video recently go over why did I
Oczywiście, no. Także mamy patch błyskawic znowu, Lightning Arrow, ale nie tylko. Nie tylko. Wiem, że można taką Deadeykę zrobić też pod Cold w tej lidze, na spokojnie. I wydaje mi się, że też będę w to celował, bo lubię Cold buildy.
It's gonna be insane. This video is gonna be why bows, you know, our bow attacks are gonna be extremely strong this patch.
Mm.
I have this whole text document here, and I think you quit in the first few weeks, like a lot of people, um, they made a lot of changes in zero point two, specifically for bows. To get into it, in zero point two, midway through, like a month in, they buffed Lightning Rod's damage by thirty percent.
Tak jest.
So it has at all levels. That's just like a massive buff, a single target. They also added a plus one hour rune. So this was also added in zero point two patch. As you can see right here, you can socket this into your bows.
No. Szybki recapik zmian, który był w zero dwa, jak ktoś nie nadrabiał, ale generalnie tam boost łuków był potężny, nie? Lightning Arrow Deadeyki.
Can socket a third one if you corrupt it. So yeah, you can get more plus arrows. Also really insane for clear and really insane for single target because of
Druga sprawa, oczywiście, że takie plus jeden arrow, wiesz, runki i tak dalej będą dostępne za bardzo wysoką cenę. To nie będzie coś, co każdy casual będzie mógł mieć, no nie? Ale i tak.
Lightning Rods, which scales plus arrows. And they also buffed Lightning Arrows chain range. So now it's better for clear. It has a
Tak, i chain został zboostowany w zero dwa do tam trzy i dwa metry z dwa i cztery, także to było duże, jakby z dwadzieścia pięć procent większy ten range.
three point two meter chain range from two point four. That is a
No właśnie, w zero trzy zero jeszcze unveilowanie dojdzie z mechaniki Abyss i pytanie, czy tam może się rolnąć jakiś arrow dodatkowy, nie? Widzieliśmy na prezentacji, że tam się spirit dorolowało do broni magicznej, do laski na przykład, co jest ogromne, tam było chyba sześćdziesiąt siedem spirita na lasce z unveilowania, czyli właśnie z mechaniki w zero trzy zero, no to kto wie, co jeszcze może tam się pojawić, czy dodatkowy arrow do łuku, czy to byłoby totalnie odklejone.
pretty big increase. So yeah, so they buffed the single target of this build. They buffed the clear, uh, single target gamma plus one arrows. So it, it's just overall extremely good after all these buffs from zero point two. At the start of zero point two, L A Rods was like a pretty solid build, but wasn't like anything insane. But after all these buffs and all the improvements, and with the zero point three improvements as well, it's turned out to probably be like one of the best builds in the game. Definitely a top contender for it at the very least, at least with the current patch notes. Once again, the full patch notes, at least what G G said, is not currently out.
Oczywiście.
There's gonna be some more changes, so we'll see if there is any more changes.
W tym momencie, jak to oglądacie, to już są dostępne te nowe patchnotesy na stronie patchnotesowej, starej, nie jako nowy post, ale na tej stronie patchnotesowej w P O E dwa, w samym dole, nowe patchnotesy i zmiany.
But as it currently stands, yeah, it's looking very, very strong. So this is also one of the highest damaging skills in the game. So at a base value with L A plus rods plus tornado shot, you're looking at roughly
Tak, czyli tak. Lightning Arrow z rodami, z Tornado mamy dwa i pół tysiąca damage'a, ale jeszcze i tak może to być bardzo mocno zwiększane. Przez Chaina, przez Baraża.
two thousand five hundred percent effectiveness of added damage per lightning arrow shot.
Mm.
This is an absurd number, <laughs> extremely, extremely high. And this can be higher, for example, if you use stuff like Chain of L A to make a chain more to your rods, but that's, you know, not really needed when your damage is already this high. And again, this is two point five K damage per lightning arrow shot. Lightning arrow hits the boss, it then hits your rods for a total of eight times. So you have eight rod hits plus one L A hit, which is, uh, effectively one thousand percent damage.
Mhm. Tak. Mhm, mhm. To się tak przeskalowuje, przemnaża, dlatego ta Deadeyka, dlatego ta Rangerka jest tak O P. Na bossach na przykład jeszcze. Ona może więcej niż szesnaście hitów sprzedać. Tak, może dwadzieścia cztery z dwoma Tornado Shotami na przykład. Jeżeli bijemy bossa taką Rangerką, postawimy Tornado Shoty, które odbijają jeszcze dodatkowo te arrowy. Arrowy się jeszcze odbiją od ściany, boss normalnie dostaje w jednym strzale ponad dwadzieścia hitów.
But you'll hit sixteen more hits for a total of twenty-four if you have two tornado shots down. So to go over the tornado shot mechanics and why we use this skill, because if you played a zero point one or like the start of zero point two, a lot of people didn't use this until like midway through zero point two.
No.
You know, why is tornado shot really insane now? What are the mechanics of it, and what does it do for this build? So currently, when using Lightning Arrow on Tornado Shot, it will proc the secondary chain on impact. What does this mean?
Mhm.
So if I show you right here, just for a quick example, if I fire my tornado shot down and then I fire the lightning arrow, you will see there is a chain
O, zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie. Tornado. Patrzcie, jak się rozra- rozwarstwia. Jak, jak uderzacie Tornado Shota, to chain się tak jakby wytwarza. Więc dodatkowe tiki damage'a.
that's going off after hitting the tornado shot.
Pyk. Pyk.
This means you're gonna hit tornado shot, it chains to your rods.
Patrzcie.
You're going to the boss, it chains to the rods.
Jeżeli tak, dodatkowo jeszcze chainuje się z, naszymi, z naszym Lightning Rodem. Jest chain za chainem, nie? To jest po prostu reakcja łańcuchowa, można powiedzieć. Taka kaskadowa, tylko delikatna.
So if you have two of these down and you fire through both of them and hit the boss, you're effectively hitting three times on your lightning arrow. But that's not all, because it can also hit up to five times
Tak. Więc z takim Tornado Shotem po prostu mamy potrojony damage. Na dzień dobry, już, już mamy trzy razy więcej damage'a, nie?
because you're still getting the lightning arrow that shoots back out. So you get the initial chain from hitting a tornado shot, it can then shoot back out, hit the boss, and you're gonna hit the boss with your main lightning arrow. So yeah, anywhere from three to five times hits per lightning arrow when you have your tornado shots out. Um, the only caveat here, you do need to line up to make this work, and you need enough plus arrows to make this work. If you don't have enough plus arrows, you, uh, consistently won't hit both tornado shots plus the boss.
No.
So if you're at a low arrow
No generalnie tym na spokojnie jakby można zabijać Pinnacle bossów, przy lepszym gearze. Pinnacle bossowie schodzą na one shota prawie, że. Taki ześcik na T cztery może na jeden dwa strzały zejść, jeżeli będziemy mieli dokręconą postać. Dlatego to może być kuszące bardzo dla ludzi, którzy <laughs> chcą grać rangerką, nie? W tym sezonie. Cały czas jeszcze myślę, czy by nie zrobić potężnego speedrunu, bo ostatnio trzy godziny wyszły na rozgrzewkowym speedrunie od, od pierwszego levela do Doryaniego normal. Może by na tej naszej Nadinowej lidze dupnąć jakiś fajny fajny, fajny speedrun for Frodo. I na przykład zrobić pierwszą mapę po sześciu godzinach, po pięciu.
Count, I actually recommend to go down to only one tornado shot to make it more consistent. But yeah, either way, it's extremely, extremely strong. I want to show an example here. This is like a regular like tier sixteen map boss for some Delhi.
O! Pół sekundy walka!
He has five million H P, and this is the mechanics I'm gonna show right here, where you, you place down your rods, you place down your tornado shot, you barrage lightning arrow, and yeah, instantly dies.
Jedziemy! Albo zero przecinek trzy sekundy. Tak jest.
And this is our very unoptimized character. So that's what it looks like in the end result.
Jeszcze unoptimized character. Hmm.
You can get enough damage with a fully optimized character to effectively one-shot Xesh, where you, you do thirty million damage in it instantly. So yeah, it's very, very strong mechanically using Tornado Shot with L A plus rods.
O, czyli nawet one shot.
And then on top of all this, like I said, you can also combine it with Barrage.
Jeszcze barrage, który może podwoić albo potroić wasz damage supportem, nie? Jeszcze dodatkowy barrage na samych bossów, żeby, żeby ten jeden strzał był przynajmniej podwójny, nie?
So Barrage gives you plus two attacks with a reduced damage, but the reduced damage doesn't matter because all we care for is the chain from Lightning Arrow hitting your rods. So your rods still do full damage despite Barrage and Lightning Arrow.
Hmm.
So yeah, very, very strong mechanically. You get a ton of burst damage with Barrage or a ton of sustained damage with Tornado
Set mode i jak tym nie grać. I to jest właśnie najgorsze w tym wszystkim, chociaż nie wiemy, jak będą wyglądać inne klasy, też ta Bloodwitchka wydaje się konkurencyjna, ale po prostu Deadeyka w tym momencie jest, jeżeli ktoś chce mieć pewny sezon, wybieracie Deadeykę, no. Jeżeli ktoś chce być najszybszy, na pewno wybieracie Deadeykę. Jeżeli ktoś chce wyścigać się levelowo, na pewno mając do czynienia z dobrą klasą, wybieracie Deadeykę, no.
Shot plus rods. Uh, it's overall definitely one of the highest D P S skills currently in the game. So yeah, it is really, really insane. Next, this is also one of the fastest builds in the game.
Mm. To też jest bardzo ważne. One of the fastest builds in the game. Samo drzewko Rangerki daje nam masę movement speedu. Masę movement speedu. Można wygenerować nią spokojnie sto, sto czterdzieści w górę M S-a, to na pewno, może więcej nawet. I daje to nam na dzień dobry, no jedną z topowych klas tak naprawdę, jeżeli chodzi o efektywność, szybkość na mapach, szybkość na kam- przechodzenie kampanii też. Właśnie samo przechodzenie kampanii, nie? To też jest bardzo przyjemne. Movement speed ogólnie w hack and slashach jest bardzo ważnym atrybutem, niemalże tak ważnym jak inne główne staty do twojego buildu, czy to crity, nie crity, dane staty do stat stickerów i tak dalej. Movement speed może być niedoceniany albo nie zwracają na niego uwagę ludzie, którzy są może nowi w gatunku, ale jak tylko wchodzą ci ludzie troszkę bardziej, troszkę głębiej w hack and slashe, to wiedzą, że movement speed jest jedną z topowych statystyk i musimy go mieć. I daje on szybkość zwiedzania lokacji, daje on szybkość robienia map, bo dlaczego to jest tak ważne? Bo jeżeli mamy postać, która jest silna i nie ma movement speeda dobrego i robi na przykład sto mapek, to jak ją porównamy do postaci, która jest silna i ma duży movement speed, to ta postać druga może zrobić sto dwadzieścia mapek w tym czasie. Albo może być nawet trochę słabsza od tej pierwszej postaci, która nie ma movement speeda, ale zrobi sto piętnaście, sto dziesięć, co i tak przekłada się na lepszą, efektywniejszą farmę. W hack and slashach zawsze efektywność farmy jest ważniejsza od siły postaci za wszelką cenę, od rarity w przypadku poe albo Magic Findu w przypadku Diablo. Zawsze chodzi nam o szybkość pokonywania lokacji i tym samym też zabijania, nie?
A quick P O B here for next patch. In the next patch, it's actually possible to reach one hundred thirty percent movement speed without
One, one hundred thirty, dokładnie, bez, na samym, na samym drzewku, sto trzydzieści procent.
headhunter buff. With headhunter buffs, you're
Bez, be, totalnie jakby na podstawowych rzeczach generalnie sto trzydzieści procent movement speedu.
looking at like one sixty percent move speed. And
Nawet można, i potem jeszcze sto sześćdziesiąt po tym, po buffach.
this is using a pretty standardized, uh, tree for Deadeye, where you're just taking, you know, all the generic M S nodes and you path normally.
No.
This is pretty
No i to jest na przykład takie drzewko, które bardzo dobrze się zachowa na kampanię. To jest taki go-to. Staty, dostajemy movement speed, dostajemy wszystko, co chcemy jeszcze z Deadeyki. Dziękuję bardzo, do widzenia. Drzeweczko takie, jak mówiłem wcześniej, że pyk, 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 do Monka, w stronę Monka jest. Pamiętajcie, że jeżeli dużo osób wybierze Deadeykę, wybierze Rangerkę, a na pewno tak będzie. Moim zdaniem na, na sezonie zero trzy zero to będzie topowa klasa, jeżeli chodzi o ilość graczy, którzy grają Deadeyką, to przedmioty na tą klasę będą absurdalnie drogie. A takie buildy bardziej schowane w cieniu, może nawet nie chodzi o metę, ale na przykład buildy, które mogą być mocne, tylko jeszcze nie są tak oczywiste jak Deadeyka, która jest po prostu mocna, będą tanie i będzie można, kombinując nad buildami, szybko wykupić, podkupić jakieś itemy, które będą dobre do takich mm, mniej popularnych buildów. Hollow Palm Monka, tutaj mówi Lovenheim na przykład, będzie można szybko stakować, bo będą dużo tańsze itemy, no nie? Bloodwitchka już zapowiada się mocno, już dużo więcej ludzi mówi o Bloodwitchce, więc tam też te itemy mogą być też droższe. Zwracajcie na to uwagę po prostu i nie dziwcie się, że jakiś dobry łuk będzie absurdalnie drogi, niemożliwy do kupienia, nie? Bardziej skupiajcie się na swojej farmie. No i też pamiętajcie, że jak gracie innymi klasami, to warto zwracać uwagę na itemy dla Deadeyki, bo możecie na nich bardzo dużo zarobić, gdzie sami gracie inną klasą. Te itemy dla Deadeyki można przemyśleć, żeby w jakieś filtry włożyć, te dual string bowy na przykład, które będą totalnymi bisami, jako bazy. Do przemyślenia, do przemyślenia, bo nie każdy o tym pamięta.
standard pathing for an endgame Lightning Arrow Deadeye tree. Of course, then you also take crit nodes and right. This is just a standard pathing, very standard, like just no cheese here.
To jest totalnie typowy Deadeye'owy build. Banalny. Po prostu Deadeye.
And yeah, you reach a one thirty percent move speed. Uh, you get this through a few things. Just go over real quick. So in the next patch, Roa is getting fifteen percent increased movement speed, which is personally what I'm gonna be using.
Mhm.
Uh, Rite of
Tak, warto używać Roa. Sam Roa daje po prostu bonus do movement speeda, jest szalenie potrzebny.
Passage, also a charm introduced in zero point two, gives you fifteen percent increased movement speed on killing a rare enemy.
A to jest, no to już taki endgame.
These are like
Ej, napiszcie w komentarzu, ile wydropiliście takich charmów, tych, tych legendarnych, nie? Jak potem graliście już zero dwa po wprowadzeniu ich. Jak one są rzadkie, jak one są po prostu rzadkie.
high end, but you also can get boots, sixty-five percent increased movement speed. Uh, in the next patch, this is also possible if you're not sure how to get these. Essentially, it's through essence plus new runes. There's new runes they added in zero point two once again, where you now get movement speed on boots. I can just show it real here real quick. Yeah, in zero point two, they added these new runes midway through.
pięć, pięć.
You give you five percent increased movement speed on your boots, and then you can get an essence on top of that, which doubles the effectiveness on your boots. This is some high-end stuff, but I just wanna show you the top end Deadeye of what you can reach.
And then just a five percent implosive from your chest. So all this combined gives you one hundred thirty percent increased movement speed. And this does not count Hector buffs. Hector buffs, you can get thirty percent move speed, fifteen percent move speed. You can also maybe get twenty percent move speed from the new belt. Either way, you're gonna be extremely fast in the end game. Even at like a low budget, like, you know, mid-budget range, you're probably looking at like eighty percent or so movement speed, maybe seventy percent, which is still quite fast, especially compared to like zero point one and zero point two, because they overall have buffed the movement speed in this game quite a bit.
Mm.
And next is, of course, you know, extremely good clear L A plus Herald of Thunder or Herald of Ice, which you can use if you use the Pulsar Karen Ring. Uh, with high M S, would already, you know, contest for being one of the fastest builds, one of the fastest
Mm. Zdecydowanie ten build będzie albo najszybszym, albo drugim najszybszym buildem ever, jeżeli coś wyjdzie. Deadeyka jest pewna, że po prostu będzie topową, jeżeli chodzi o szybkość.
clear builds in the game.
I to jest bardzo przyjemne w PoE dwa, bo PoE dwa nie należy do najszybszych gier.
You know, moving at one thirty percent movement speed while also chain clearing packs off screen is just extremely good. It's definitely one of the fastest builds in the game. Also, it might even be better next patch because you do get auto mark from the Deadeye Ascendancy, so you can start auto marking Voltaic if it is quite good. It might even help you clear out even more. Then of course, Deadeye did get Ascendancy
No i jeszcze Amazonka.
buffs, which is, you know, kind of surprising because it is already quite strong. The new called shots now cause your projectiles to chain to any nearby marked targets.
Tak, te nowe cold shoty są giga O P. One po prostu chainują do każdego zmarkowanego przeciwnika, a ponieważ Deadeyka ma nieskończoność marków, bo generuje jako jedyna klasa Deadeyka może mieć dużo marków, bo pamiętajmy, że mark został zmieniony w zero trzy zero i nie jest już spellem, a jeżeli nie jest już spellem, to inne klasy, w tym teoretycznie Rangerka też nie może go zapiąć do Cast on Freeza, Cast on Critical Hita i tak dalej, i tak dalej. Ale Deadeyka ma e, właśnie notkę swojej ascendencji, więc może mieć nielimitowaną ilość marków.
Once again, improves your clear, and it repeatedly casts mark seals on enemies near you. These marks also bypass the one mark limit, so you have multiple Voltaic marks out, chain into all enemies around you.
Mm. Mm.
They explode for even better clear. The new Eagle Eye instead implies twenty crit weakness on consuming a mark on an enemy. So
Teraz ten Eagle Eye został zmieniony do dziesięciu crit weaknessa generalnie. Zostało to zadjustowane w najnowszych patch notesach i sobie już teraz rzucimy okiem na nie.
this is just
Więc w zmianach patch notesowych Eagle Eye został po pierwsze tak, wcześniej to był Bullseye, ale generalnie Eagle Eye teraz aplikuje dziesięć stacków Critical Weakness, więc po prostu finalnie pięć procent crita mniej. Ale to naprawdę nie zmienia nic, jeżeli chodzi o pozycję Deadeyki.
insane, ten percent base crit. This can also allow you to use a full shock magnitude weapon swap
Więc nie dziesięć procent critical dodatkowego chance'a na targecie, tylko pięć procent, bo jeden crit weakness daje zero przecinek pięć procent na targecie więcej, nie?
instead of the standard critical weakness with Dark Effigy. So you can weapon swap for like eighty percent shock and then also get this insane, you know, twenty quick weakness from your other ascendancy, which is just even more damage, right?
Mm. Dodatkowe buffy.
You can get some really insane damage on Deadeye next patch, at least with the patch notes that currently show it.
Mm.
And on top of all this, the last thing, Lantern Rod is effectively getting another twenty percent more
Tak, Lightning Rod dostaje po prostu dwadzieścia procent więcej damage'a, po prostu ono będzie mniej, mniejsze A O E będzie miało, mniej targetów będzie zahaczać, ale nam to w ogóle nic nie zmienia, bo przecież Lightning Roda używamy tylko na bossów.
damage with
Więc po prostu mamy dwadzieścia procent większy damage na bossach z Lightning Roda.
its quality change in zero point two. So the quality change that loses A O E but gets twenty percent more activations, which is a buff because you don't care for the A O E on Lightning Rod.
Dokładnie.
Like you actually currently on Lightning Rod, you know,
Dokładnie, no może Lightning Rod na początku, jak po prostu mamy bardzo słabą postać jeszcze, nie przeszliśmy kampanii albo wchodzimy na mapy T jeden, okej, tam ten Lightning Rod faktycznie można A O E używać, ale potem bardzo szybko to nie ma żadnego znaczenia, bo Lightning Arrow mamy do A O E, bo to i tak wysadza dwa ekrany potem z Heraldem, a Lightning Rod mamy do chainowania damage'a na bossach, więc po prostu D D K dostała dwudziestoprocentowego buffa na bossach, jeżeli chodzi o Lightning Rod.
you use a Conquer Effect because you don't care for the A O E. On a boss, it always hits all of them anyway, so it doesn't really matter.
<laughs>
And then one last buff I actually forgot to mention, but the multiple gem supports.
Dokładnie.
So be able to
Tak jest! Więc przez to pamiętajmy, że support gemy mogą być powtarzane w zero trzy. Możemy mieć po jednym identycznym support gemie na każdy skill z naszego drzewka. Czyli efektywnie w zero trzy zero moglibyśmy tutaj mieć tego samego supporta, na przykład Martial Tempo, Martial Tempo, Martial Tempo, Martial Tempo. E, tutaj może nie, ale no wiecie, o co chodzi. Więc dla wielu klas, nawet jeżeli te pierwsze tiery tych support gemów, bo też support gemy będą rozbite na trzy tiery, pierwszy, drugi, trzeci. Te pierwsze tiery zazwyczaj będą, raczej spodziewam się, że większość będzie po prostu słabszych niż obecne supporty teraz, czyli taki tier jeden na przykład Martial Tempa będzie miał mniejszy boost do attack speedu niż Martial Tempo dzisiaj, taki przykład. Może w ogóle nie istnieć, ale wiecie, o co chodzi i to nie ma znaczenia, bo i tak to jest potężny buff, bo możemy, bo mamy często skille, gemy na różnych klasach, gdzie nie mamy co włożyć. W sensie tak zapchaj dziura jest ten piąty, na przykład support to już jest taka trochę zapchaj dziura. Efektywnie nie daje to dużo, no ale i tak wkładamy, nie? Więc po prostu jeżeli będziemy mogli w każdym gemie zapiąć bardzo dobre, efektywne gemy, sufit postaci będzie dużo mocniejszy, nie? W zero trzy większość postaci będzie dużo mocniejszych, bo G G G powiedziało, że zero trzy to jest sezon buffów, to jest liga buffów, a zero dwa to jest liga nerfów. To była liga nerfów i przyznali się, że po prostu to był party pooper.
use a, let's say, Primal Armaments in every single slot you can is a massive buff for Lightning Rod, Lightning Arrow specifically, because this is one of the few builds that uses two full skills for damage, and you tend to run out of the useful supports for that damage.
Dokładnie.
So, you know, being able to have two full actual functioning damage supports now for both your skills is a buff in itself compared to a lot of other classes that rely on like one skill for single target. But anyway, uh, that's about it. Yeah, I think this build's gonna be absolutely insane. It's definitely what I'm gonna be playing. I'm gonna have my full guide out and a full leveling guide video out in the next few days before League start, of course. It'll be both in P O B and on Mobalytics. But yeah, that's about it.
No i dobra.
The damage.
No i jest. I to jest właśnie, i to jest właśnie ten materiał. No także bardzo dobre wiadomości dla kogoś, kto gra Rangerką Deadeye. Ja sam się zastanawiam, jestem rozdarty między Sorką pod Infuzy, która jest bardzo niepewna, między Deadeye'ką, która jest oczywiście go-to i S T R-em bezdyskusyjnie i Bloodwitchką. Także dajcie znać w komentarzach, czy wy już braliście starter, czy lecicie Deadeyką, co o tym sądzicie? Czy to przegięcie, że Deadeyka będzie jeszcze potężniejsza w zero trzy niż w zero dwa i nie mogą jej zbalansować do innych klas, czy to jest git? Deadeyka zawsze jest silna, Rangerka zawsze jest silna, w P O jeden też, także trzymajcie się, wielkie dzięki, subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej. Każdego dnia będą materiały na moim YouTubie, czy to poradnikowe, czy to newsowe. I pamiętaj o tym, żeby sprawdzić naszą ligę i Jagódek Nadina, udostępniaj też te filmy dalej, żeby było jak najwięcej osób. Jest to moja pierwsza liga tutaj w Path of Exile dwa, własna, i chcę, żeby to było coś, co wielu ludzi zapamięta. Już mam przygotowane bardzo dużo fajnych ka-, konkurencji, kategorii, gdzie każdy się odnajdzie. Także zapraszam na moją prywatną ligę, która startuje dwudziestego dziewiątego o dwudziestej drugiej. W środę raczej dwudziestego siódmego spodziewaj się filmu update'owego. Wbijaj na Discord, gdzie wszystkie informacje też dostaniesz i tam też, y, mamy dziesięć tysięcy osób z Path of Exile dwa. Trzymajcie się, miłego dzionka, smacznej kawusi, jeżeli jest pita, i do następnego. Elu!